Był poranek jedenastego września, zwykły dzień, który miał rozpocząć się jak każdy inny. Niebo nad Nowym Jorkiem było bezchmurne, ludzie spieszyli do pracy, a na ulicach panował codzienny gwar wielkiego miasta. Nikt nie przeczuwał, że w ciągu kilku chwil świat wstrzyma oddech, a historia ludzkości zostanie podzielona na czas przed i po. Zamachy na World Trade Center i Pentagon stały się symbolem nowej ery. Ery strachu, wojny z terroryzmem, ale i niewygodnych pytań, które do dziś nie znalazły odpowiedzi. Oficjalnie mówiono o ataku Al-Kaidy, o samolotach uprowadzonych przez bojowników, o nagłej tragedii. Jednak już od pierwszych godzin zaczęły pojawiać się niejasności. Dlaczego zawalił się trzeci budynek, mimo że nie uderzył w niego żaden samolot? Czemu w Pentagonie nie odnaleziono szczątków maszyny o wielkich rozmiarach, a nagrania z kamer zostały błyskawicznie utajnione? Skąd pochodziły dziwne telefony wykonywane z pokładów samolotów, mimo że technologia tamtych lat nie pozwalała na takie połączenia? W tym odcinku cofniemy się do tamtego dnia, minuta po minucie odtwarzając wydarzenia, a jednocześnie stawiając pytania, które od ponad dwóch dekad dręczą badaczy, dziennikarzy i zwykłych ludzi na całym świecie. To historia, w której fakty mieszają się z hipotezami, a oficjalna narracja ściera się z teoriami spiskowymi. Która wersja jest prawdziwa? A może prawda wciąż leży ukryta głęboko pod warstwami propagandy i manipulacji? Poranek jedenastego września zaczął się spokojnie. Lotniska na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych funkcjonowały normalnie, a pasażerowie wsiadali na pokłady samolotów, niczego nie podejrzewając. Kilka maszyn miało tego dnia odegrać rolę, o jakiej nikt nawet nie śnił. Miały stać się narzędziami w jednym z najbardziej wstrząsających wydarzeń współczesności. Pierwszy sygnał alarmowy nadszedł, gdy jeden z samolotów skierował się w stronę Nowego Jorku, a następnie uderzył w północną wieżę World Trade Center. Chwilę później w telewizjach całego świata pojawiły się obrazy buchających płomieni. Widzowie nie zdążyli jeszcze otrząsnąć się z szoku, gdy kolejny samolot uderzył w południową wieżę. Wtedy stało się jasne, że to nie wypadek. To był atak. Miasto ogarnęła panika. Tysiące ludzi próbowało wydostać się z wieżowców, inni szukali bliskich, a służby ratunkowe ruszały do akcji, nie wiedząc jeszcze, jak wielkie zagrożenie wisi nad nimi. Nad Nowym Jorkiem unosił się dym, a zewsząd dochodziły krzyki, płacz i odgłosy syren, ale to dopiero początek. Trzeci samolot uderzył w Pentagon, serce amerykańskiej armii. Czwarty rozbił się w Pensylwanii, zanim dotarł do celu, którym według wielu miał być Biały Dom lub Kapitol.
Oficjalnie wszystko wyglądało jak perfekcyjnie zaplanowany atak terrorystyczny. Jednak już wtedy zaczęły pojawiać się wątpliwości. Pierwsza z nich dotyczyła reakcji sił powietrznych. Dlaczego żaden myśliwiec nie zdołał przechwycić samolotów, które przez długie minuty leciały w kierunku największych metropolii? Procedury przewidywały, że w takich sytuacjach reakcja powinna być natychmiastowa. Czyżby ktoś celowo opóźnił działanie NORAD-u, czyli obrony powietrznej? Druga wątpliwość narodziła się, gdy wieże World Trade Center zaczęły się zawalać. Oficjalna wersja mówiła o ogniu, który osłabił stalowe konstrukcje, prowadząc do ich zawalenia. Ale wielu inżynierów i architektów twierdziło, że budynki runęły zbyt symetrycznie, niemal jak w przypadku kontrolowanej demolki. Co więcej, kilka godzin później zawalił się również trzeci budynek kompleksu, znany jako W T C siedem, mimo że nie został uderzony przez żaden samolot. Oficjalnie powodem miały być pożary, ale dla wielu ten fakt stał się jednym z kluczowych argumentów w dyskusji o możliwej kontrolowanej eksplozji. Kolejny problem pojawił się przy Pentagonie. Świadkowie mówili o eksplozji, ale miejsce uderzenia nie przypominało szczątków po wielkim samolocie pasażerskim. Brakowało fragmentów skrzydeł, foteli czy silników. Zamiast tego pozostawała niewielka wyrwa w murze. Kamery przemysłowe z okolicznych budynków mogłyby rozwiać wątpliwości, ale większość nagrań została natychmiast przejęta przez F B I i utajniona. Dlaczego? Jeszcze dziwniejsze były telefony z pokładów. Według relacji rodzin pasażerowie mieli dzwonić z komórek i rozmawiać, opisując sytuację. Jednak w tamtych latach technologia nie pozwalała na wykonywanie stabilnych połączeń z lecących wysoko samolotów. Skąd więc te rozmowy? Czy faktycznie miały miejsce, czy zostały w jakiś sposób sfabrykowane? Jedno jest pewne. Już pierwsze godziny po zamachach rodziły więcej pytań niż odpowiedzi. Świat obserwował obrazy płonących wież, ludzie płakali przed telewizorami, a jednocześnie w sieci i wśród świadków zaczynały kiełkować teorie, które przez następne lata miały rosnąć i dzielić opinię publiczną. Kiedy drugi samolot uderzył w południową wieżę World Trade Center, nie było już wątpliwości, że Stany Zjednoczone stały się celem skoordynowanego ataku. Na całym świecie miliony ludzi patrzyły na ekrany telewizorów, a w gabinetach rządowych rozbrzmiewały alarmy. To był moment, w którym władze amerykańskie musiały działać błyskawicznie, by ochronić inne potencjalne cele. Jednak właśnie wtedy wydarzyło się coś, co do dziś budzi ogromne kontrowersje. Obrona powietrzna nie zareagowała tak, jak nakazywały procedury.
W normalnych warunkach każdy samolot, który traci kontakt z kontrolą lotów, powinien zostać natychmiast przechwycony przez myśliwce. NORAD, czyli Dowództwo Obrony Północnoamerykańskiej Przestrzeni Powietrznej, dysponowało siłami zdolnymi do szybkiej reakcji. A jednak tego dnia samoloty pasażerskie leciały przez długie minuty w stronę najbardziej strzeżonych miejsc w kraju, a niebo pozostawało puste. Oficjalne wyjaśnienia mówiły o chaosie, zaskoczeniu i braku jasnych informacji. Ale wielu komentatorów zaczęło zadawać pytanie, czy naprawdę najbardziej rozwinięta armia świata była bezradna wobec czterech porwanych maszyn? Jeszcze bardziej zastanawiające były relacje świadków i kontrolerów lotu, którzy sugerowali, że w tamtym czasie odbywały się ćwiczenia symulujące właśnie taki scenariusz. Atak z użyciem porwanych samolotów. Jeśli to prawda, to mogło prowadzić do sytuacji, w której wojskowi mieli problem z odróżnieniem rzeczywistego zagrożenia od ćwiczeń. Czy więc chaos był wynikiem przypadku, czy ktoś celowo zdezorientował system? Podczas gdy Nowy Jork pogrążał się w tragedii, w Waszyngtonie nadszedł kolejny cios. Samolot uderzył w Pentagon, centrum dowodzenia siłami zbrojnymi. I tu pojawia się jedna z największych zagadek całej historii. Oficjalnie Boeing wbił się w budynek, powodując ogromne zniszczenia. Jednak zdjęcia z miejsca zdarzenia budziły wątpliwości. Otwór w murze był zbyt mały, by pasował do gabarytów wielkiego samolotu pasażerskiego. Na trawniku nie leżały charakterystyczne szczątki, jakie zawsze pozostają po katastrofach lotniczych. Nie było silników, fragmentów skrzydeł, foteli czy ciał. Świadkowie, którzy widzieli moment uderzenia, opisywali obiekt znacznie mniejszy niż pasażerski Boeing. Niektórzy mówili o czymś przypominającym pocisk rakietowy, a mimo to władze natychmiast podtrzymywały wersję o porwanym samolocie. Nagrania z kamer monitoringu, które mogłyby rozwiać wątpliwości, zostały błyskawicznie przejęte przez F B I. Do opinii publicznej trafiło jedynie kilka klatek, na których trudno dostrzec jakikolwiek szczegół. Dlaczego te materiały utajniono? Czyżby nie pasowały do oficjalnej narracji? Jeszcze bardziej dramatycznie było w powietrzu nad Pensylwanią. Czwarty samolot, który najprawdopodobniej zmierzał w stronę Białego Domu lub Kapitolu, nie dotarł do celu. Oficjalna wersja mówi, że pasażerowie, wiedząc już o wcześniejszych atakach, podjęli heroiczną próbę przejęcia kontroli nad maszyną. Samolot miał runąć na pole w Shanksville, ratując tym samym setki istnień w stolicy. Jednak zdjęcia z miejsca katastrofy znowu budzą pytania. Krater był płytki, a szczątki maszyny rozrzucone na dużej przestrzeni. Brakowało większych fragmentów kadłuba. Czy to efekt uderzenia, czy może dowód, że wydarzyło się coś innego? Podczas gdy dramat rozgrywał się na ziemi i w powietrzu, Biały Dom i Pentagon ogłaszały najwyższy stan alarmowy. Prezydent George Bush przebywał w tym czasie w szkole na Florydzie.
Jego spokojna reakcja, gdy poinformowano go o tragedii, była dla wielu niezrozumiała. Zamiast natychmiast udać się do centrum dowodzenia, pozostał wśród uczniów, co później krytykowano jako brak przywództwa w najczarniejszej godzinie Ameryki. Ale są i tacy, którzy twierdzą, że ta spokojna postawa świadczyła o czymś więcej. O tym, że wiedział, co się dzieje i że sytuacja była w pewnym sensie pod kontrolą. W kolejnych godzinach przestrzeń powietrzna nad całymi Stanami Zjednoczonymi została zamknięta. To był pierwszy taki przypadek w historii kraju. Na ziemi lądowały wszystkie samoloty cywilne, a niebo nad Ameryką opustoszało. Ale pytania o brak reakcji w pierwszych minutach ataku pozostały. Jak to możliwe, że kraj z największą armią i zaawansowaną technologią dał się tak zaskoczyć? Czy to był tylko splot błędów i chaosu, czy też świadome działanie, które miało umożliwić atak? Oficjalne raporty komisji badającej zamachy starały się odpowiedzieć na te pytania, tłumacząc wszystko zamieszaniem, brakiem komunikacji i niedoskonałością procedur. Jednak dla wielu te wyjaśnienia brzmią niewiarygodnie, bo jeśli tak łatwo można sparaliżować obronę największego mocarstwa na świecie, to co powstrzyma innych przed powtórzeniem podobnego ataku? A jeśli odpowiedź leży gdzie indziej, jeśli ktoś pozwolił, by ten atak się wydarzył, to wówczas rodzi się kolejne pytanie: kto i po co? Gdy opadł pierwszy kurz, a płonące zgliszcza World Trade Center wciąż tliły się w sercu Nowego Jorku, amerykańskie władze podjęły decyzje, które zmieniły bieg historii. Zaledwie kilka godzin po zamachach prezydent George Bush i jego najbliższe otoczenie wskazali winnych. Miała to być Al Kaida kierowana przez Osamę bin Ladena, ukrywająca się w Afganistanie. Dla Ameryki oznaczało to jedno – czas odwetu. Oficjalna narracja była prosta. Trzeba zniszczyć bazę terrorystów, którzy zaatakowali Stany Zjednoczone. Już w październiku amerykańskie wojska wraz z sojusznikami wkroczyły do Afganistanu. Operacja miała na celu obalenie talibów i schwytanie bin Ladena. Jednak szybko pojawiły się głosy, że wojna ta miała głębsze podłoże niż tylko walka z terroryzmem. Afganistan był strategicznym punktem na mapie, korytarzem energetycznym i miejscem planowanych rurociągów, które miały zapewnić Zachodowi dostęp do surowców. Ale to był dopiero początek. Wkrótce celem numer dwa stał się Irak. Oficjalny powód? Broń masowego rażenia, którą miał rzekomo posiadać Saddam Hussein. Media powtarzały tezy o chemicznych laboratoriach, rakietach i zagrożeniu dla świata. Jednak z czasem okazało się, że żadnej broni nigdy tam nie znaleziono. Dla krytyków było jasne. Zamachy z jedenastego września stały się wygodnym pretekstem do rozpoczęcia wojen, które zapewniły Ameryce kontrolę nad strategicznymi regionami i ropą naftową.
Zanim jednak pojawił się Irak, świat zobaczył coś, co do dziś wywołuje dreszcze. Prezydent Bush wystąpił przed kongresem, ogłaszając początek wojny z terroryzmem. W jego przemówieniach wybrzmiewały słowa o walce dobra ze złem, o konieczności obrony wolności i demokracji. Dla obywateli była to narracja prosta i chwytliwa, ale dla bardziej krytycznych obserwatorów stało się jasne, że wojna ta nie ma końca, bo terroryzm nie jest państwem, które można pokonać, lecz pojęciem, które można dowolnie rozszerzać. W tym miejscu pojawiła się kolejna hipoteza, że zamachy były nie tylko atakiem, ale i impulsem politycznym. Nagle administracja miała pretekst, by wprowadzić nowe prawo ograniczające wolności obywatelskie. Patriot Act, przyjęty w błyskawicznym tempie, dał służbom nieograniczone możliwości inwigilacji, podsłuchów i zatrzymań. Amerykanie, wstrząśnięci tragedią, zaakceptowali te zmiany w imię bezpieczeństwa. Ale czy rzeczywiście chodziło tylko o bezpieczeństwo? A może była to okazja do stworzenia systemu kontroli, jakiego wcześniej nie znano? Na świecie wojna z terroryzmem szybko zyskała poparcie wielu państw. NATO po raz pierwszy w historii powołało się na artykuł piąty, uznając atak na Stany Zjednoczone za atak na całą sojuszniczą wspólnotę. Jednak im więcej czasu mijało, tym więcej pytań pojawiało się wokół prawdziwych motywów. Czy naprawdę chodziło o schwytanie Bin Ladena, czy raczej o strategiczne interesy w Azji Centralnej i na Bliskim Wschodzie? Przeciwnicy oficjalnej narracji wskazywali, że wojny te przyniosły gigantyczne zyski korporacjom zbrojeniowym i koncernom naftowym. Kontrakty liczone w miliardach dolarów trafiały do firm powiązanych z politykami najwyższego szczebla. Wśród nich była choćby Halliburton, firma, której prezesem był wcześniej wiceprezydent Dick Cheney. Czy to przypadek, że właśnie ta spółka zarobiła fortunę na odbudowie Iraku? W cieniu tych decyzji świat zaczął się zmieniać. Lotniska wprowadziły restrykcyjne kontrole, ludzie przyzwyczaili się do życia pod czujnym okiem kamer, a każda walizka i każdy pasażer stawał się potencjalnym zagrożeniem. Paradoks polegał na tym, że terroryści, jeśli wierzyć oficjalnej wersji, osiągnęli swój cel. Zasiali strach tak głęboki, że społeczeństwa same oddały część swojej wolności. A jednak najbardziej kontrowersyjna pozostaje kwestia Iraku. Wiele lat później nawet amerykańscy politycy przyznawali, że informacje o broni masowego rażenia były fałszywe. Ale wojna już się odbyła, Saddam Hussein został obalony, a chaos w regionie trwa do dziś. Krytycy twierdzą, że był to klasyczny przykład wojny pod pretekstem, a jej fundamentem były właśnie wydarzenia z jedenastego września. Czy więc zamachy były tylko aktem fanatycznych terrorystów, Czy też elementem większej układanki, układanki, w której tragedia stała się narzędziem polityki, usprawiedliwieniem dla inwazji i pretekstem do budowy nowego porządku światowego? Oficjalne odpowiedzi nigdy nie rozwiały tych wątpliwości. A im dłużej patrzymy na konsekwencje tamtego dnia, tym bardziej pytanie powraca. Kto tak naprawdę zyskał na tej tragedii? Oficjalna komisja badająca wydarzenia z jedenastego września przedstawiła raport, który miał raz na zawsze rozwiać wątpliwości. Liczący setki stron dokument opisywał plan terrorystów, błędy w systemie bezpieczeństwa i dramatyczne godziny, gdy Ameryka stanęła w ogniu. Jednak dla wielu osób raport ten był jedynie fasadą, dokumentem, który bardziej miał zamknąć usta krytykom niż ujawnić prawdę. I rzeczywiście, im dokładniej badacze i niezależni dziennikarze analizowali szczegóły, tym więcej niejasności pojawiało się na horyzoncie. Najczęściej przywoływanym przykładem jest historia budynku W T C siedem. Był to trzeci wieżowiec kompleksu, który zawalił się po południu wiele godzin po atakach. Nie uderzył w niego żaden samolot, a mimo to runął niemal w idealnej linii, tak jak w przypadku kontrolowanej demolki. Oficjalna wersja mówiła o pożarach, które osłabiły konstrukcję. Ale architekci i inżynierowie z całego świata podważali tę teorię, wskazując, że nigdy wcześniej ani nigdy później żaden stalowy wieżowiec nie zawalił się z powodu ognia. Dla wielu to był dowód, że przyczyną mogły być materiały wybuchowe. Kolejną zagadką są relacje świadków. Strażacy i osoby ocalałe z wież wspominały, że słyszały wybuchy w piwnicach i niższych kondygnacjach, jeszcze zanim budynki zaczęły się walić. Te relacje zostały odnotowane, ale później w raporcie praktycznie je pominięto. Dlaczego nikt ich nie uwzględnił? Czyżby nie pasowały do z góry przyjętej narracji? Niemniej kontrowersji wywołała sprawa dowodów. Tysiące ton stali, które mogłyby dać odpowiedzi na pytania o przyczyny zawalenia się wież, zostało błyskawicznie wywiezione i przetopione, zanim przeprowadzono dokładne badania. Oficjalne uzasadnienie mówiło o konieczności uprzątnięcia ruin. Jednak krytycy pytają, dlaczego usunięto materiał dowodowy w jednej z najważniejszych spraw kryminalnych w historii. Także kwestia Pentagonu do dziś budzi sprzeczne emocje. Mimo że setki kamer powinny zarejestrować moment uderzenia, do opinii publicznej trafiło jedynie kilka rozmazanych klatek. Reszta nagrań została utajniona. Oficjalne powody to bezpieczeństwo narodowe. Ale wielu uważa, że chodziło o coś innego. O ukrycie faktu, że w budynek nie uderzył samolot pasażerski, lecz pocisk. Raport komisji zignorował również kwestię dziwnych transakcji giełdowych sprzed zamachów. Na krótko przed tragedią odnotowano ogromne ilości spekulacyjnych zakładów przeciwko liniom lotniczym, których samoloty brały udział w atakach. Ktoś zarobił fortunę na spadających akcjach. Oficjalnie nie udało się ustalić sprawców, a sprawę szybko zamknięto. Czy to tylko przypadek, czy dowód, że ktoś wiedział, co się wydarzy?
Nie można pominąć również wątku Osamy bin Ladena. Oficjalnie to on miał być mózgiem całej operacji. Ale co ciekawe, w początkowych komunikatach sam bin Laden zaprzeczał, jakoby miał cokolwiek wspólnego z atakami. Dopiero później pojawiły się nagrania, na których rzekomo przyznaje się do winy. Wielu ekspertów twierdzi, że te nagrania były wątpliwej jakości i mogły być zmanipulowane. Czy rzeczywiście bin Laden był autorem zamachów, czy też potrzebny był symboliczny wróg, na którego można było wskazać palcem? Jeszcze dziwniejsze są losy samego bin Ladena. Przez lata był poszukiwany przez największą machinę wywiadowczą świata, a schwytano go dopiero po prawie dekadzie. Co więcej, jego ciało miało zostać natychmiast pochowane w morzu, co uniemożliwiło niezależną weryfikację. Oficjalna narracja mówiła o poszanowaniu tradycji muzułmańskich. Krytycy twierdzą jednak, że był to sposób na zatarcie wszelkich śladów i uniknięcie trudnych pytań. Nie brakuje też wątpliwości dotyczących samej komisji badającej wydarzenia. Jej członkowie skarżyli się, że nie mieli pełnego dostępu do dokumentów, a wiele wątków zostało z góry wyłączonych z dochodzenia. Jeden z członków przyznał wprost, że komisja miała za zadanie stworzyć raport, który uspokoi społeczeństwo, a nie ujawnić wszystkie fakty. Wszystko to razem tworzy obraz, w którym oficjalna wersja wydaje się niepełna, a może nawet celowo okrojona. Dlatego powstały dziesiątki teorii, od hipotezy o kontrolowanej demolce, przez wersję o rakiecie w Pentagonie, po sugestię, że zamachy były operacją pod fałszywą flagą, mającą dać pretekst do wojen i zmian politycznych. Do dziś nie ma jednej odpowiedzi. Jedni wierzą w oficjalną narrację, inni są przekonani, że prawda jest zupełnie inna. Ale jedno jest pewne. Wydarzenia z jedenastego września zmieniły świat na zawsze. Zmieniły sposób, w jaki podróżujemy, w jaki myślimy o bezpieczeństwie i w jaki patrzymy na rządy. A pytania o to, co tak naprawdę wydarzyło się w tamten słoneczny poranek, wciąż pozostają bez odpowiedzi.